Hej, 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 witam was wszystkich bardzo serdecznie w ostatnim, tak, ostatnim odcinku z Anno czternaście zero cztery. Chciałem wam pokazać, do jakiego stanu udało mi się doprowadzić to miasto. Ja oczywiście jeszcze może troszeczkę, ci, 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 troszeczkę jeszcze sobie może pogram.
One of your plants has stopped producing goods. Your people want to enjoy themselves.
Mhm. E, może jeszcze trochę pogram. Nie wiem. Zobaczę. Na pewno e, skończę już, tak powiem, tą serię. Mam nadzieję, że wam się podobała. E, no i co? To, co mi się udało osiągnąć. Zbudowałem katedrę. Piękną katedrę. Tak. Buduję teraz, e, rozbudowywuję to miasto tutaj w okolicach. Czyli wszystkie te, wszystkie te budynki, które są wokół katedry, która zaspokaja wszystkie, wszystkie potrzeby mieszkańców. Chcę tutaj wprowadzić mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo e, tych najbogatszych kupców, e, nie kupców, tylko patrycjuszy, przepraszam. E, no i co? No i co? Mamy jakiś tam przychód, oczywiście. Ja bym to jeszcze trochę popoprawiał, także to by było około tysiąca pięciuset na pewno. Mnóstwo kasy, osiemset tysięcy to jest mnóstwo kasy. Mamy wszystkie statki kupieckie zamienione na... Czekajcie, może mi się uda. Oj. Nie mam pojęcia, czy się nie... Dajcie mi chwilę, dobra. Dobra, z tego co widzę, wszystko jest w porządku. Eee, tak. Także chciałem wam pokazać to tak troszeczkę z lotu ptaka, ale niestety to jest po prostu jakaś masakra. F jeden? O, o, udało mi się. Tak, wygląda to,
An opponent has acquired one of your shares.
myślę, bardzo fajnie. Bardzo fajnie mi się to udało. Chcę zobaczyć to tu. Tak, ten widoczek jest po prostu bezcenny. Mam nadzieję, że wam się podoba tak samo jak mnie. Po prostu to miasto, to co myśmy tu osiągnęli, to jest coś pięknego. Kto tutaj zdobył moje... A, Słabeusz.
You have some powerful competition.
Nie jest w stanie nam teraz dorównać.
See
Pamiętacie, jakie były na początku problemy?
You have some power.
Wykupywał nam ziemię, bla bla bla. A teraz? Teraz siedzi, na szczęście, cichutko, spokojniutko.
You have some power.
Nie przeszkadza nam w niczym. A my się rozwijamy.
You have some powerful competition. See to it that the council
So tell me, how are things with you? Your payment will undoubtedly...
Wykupimy wszystko. Oczywiście mógłbym zacząć wojnę z e, Giovannim, ale myślę, że
I think we understand.
Your payment...
jest to w tym momencie chyba zbędne. Co wam chciałem jeszcze pokazać? Chciałem wam pokazać, o tutaj, to miasto na, bardzo mi się, oj, bardzo mi się udało. Nie ma oczywiście monumentu Wielkiego Wezyra, ale tak czy siak jest bardzo dużo. O, magazyn jeden tu. Płyńmy, zobaczymy, gdzie nam się uda dopłynąć. Fajny widok, co nie? To są wszystko nasze. Tak, tutaj mamy... O, widzicie? Tu nasze statki. I tu jest chyba... Tak. Wioska rybacka z jednej strony. Nasze statki handlowe czekające na moje rozkazy. Tutaj część, część z magazynami, część przetwórcza. <laughs> Tak, lubimy jeść wieprzowinkę. Port, taki bardziej reprezentatywny. To jest z dwoma magazynami.
To see this monument finished?
No i co? O, katedra.
Shipbuilding completed.
Katedra. Wygląda to świetnie, myślę. Mniejszy kościół. Katedra.
Allah bless
Myślę, że miasto mi się udało.
I always knew coming to your town was a good idea.
Mogłem tu grać. A, i to co najważniejsze. Całkowity czas gry dziesięć i pół godziny. A bieżąca gra dziesięć godzin, prawie bez czterech minut. To
Your water supplies are running out.
widzicie, żeby osiągnąć tyle, trzeba tu grać, grać. Ale to jest... Anno jest na tyle przyjemne jak dla mnie, że e, włączamy grę i możemy robić cokolwiek, tak? Tego nie trzeba cały czas pilnować. Jeżeli... Dajcie mi chwileczkę. No, już jestem.
E, także Anno nie jest aż takie wymagające, nie trzeba go aż tak bardzo pilnować. Załączacie grę, wychodzicie, jecie, nie wiem, odrabiacie lekcje, cokolwiek, tak? Ja się w trakcie uczyłem. Jak grałem sam, bez was oczywiście. Także to wszystko zależy od tego, jak bardzo macie podzielną uwagę. Tak. Oczywiście widzicie, cały czas to miasto można rozwijać. Tutaj ten dochód zwiększyć maksymalnie.
I'd be happy to help you.
Tu wyburzymy tych. Wstawimy sobie zwykłych, zwykłe chłopstwo. Dzięki czemu będziemy mogli troszeczkę tutaj wokół tej katedry pobudować tych rozwiniętych. A jak jeśli chodzi o e,
All that power in your hands.
wszystkie te, tu dajemy radę. Tutaj na lajcie, spokojnie, idealnie, spoko. Wszystko jest ogarnięte, a jeszcze tylko kandelabr. Eee, kandelabrę, pięknie. To wszystko jest przecudownie. Nie ma tu żadnych, chociażby najmniejszych problemów.
Are you discreet enough to carry out this task?
No.
Are you dis- Are you discreet enough to carry out?
Widzicie, to jest wszystko i wyłącznie tylko kwestia czasu i chęci. Ja akurat jestem taką osobą, która lubi tego typu strategie ekonomiczne, żeby sobie siąść, włączyć grę i grać te dziesięć godzin na przykład, tak? Oczywiście nie jest to tak, że bi-, bite dziesięć godzin się siedzi przed komputerem. No jesteś, załączasz grę i masz. I budujesz. No, teraz bardzo bym prosił, żeby tu się troszeczkę... sto czterdzieści cztery na sto siedemnaście. Aha.
Are you dis-
Czemu to się nie da? Hmm. Dobra, chyba za bardzo wyburzyłem ich.
Te chcę podnieść. No, dawać czadu, dawać. Dobrze. No, przyspieszmy trochę tę zabawę.
Are you discreet enough to carry out this task? Are you discreet enough to carry out this task? One day you're certain.
No, także mam nadzieję, że seria z Anno wam się podobała.
One day you're certain to trip over your own cleverness.
Tyle jeśli chyba, jeśli myślę o ten odcinek.
Salam alaikum. This is an honor as always.
Skończymy. Ja chciałem wam tylko pokazać, co udało mi się osiągnąć, co ja tutaj, co ja tutaj porobiłem.
Salam alaikum.
Ja teraz w tym momencie zajmę się nagrywaniem dalej Assassina, bo z tego, co się orientuję, to mm, dzisiaj mamy yy, dzisiaj mamy dwudziesty pierwszy wrzesień.
This is an honor as always. A fair trade. I'd be happy to help you.
Wy ten odcinek zobaczycie dwudziestego ósmego jakoś tak. Więc, więc ja mam nadzieję, że do tej, do tego dwudziestego ósmego ja ponagrywam, już skończę nagrywać całego Assassina, żeby wam go powoli wrzucać systematycznie dzień po dniu.
I always knew coming to your town was a good idea. Let us keep the details just between.
Także no. Dziękuję wam za to, że byliście ze mną w tej serii i do zobaczenia w kolejnych. Dzięki wielkie. Cześć!